Nie myślcie, że mamy taki ekran brudny na co dzień. Specjalnie mamy monitor, który dawno, dawno nie był niszczony. A w dniu dzisiejszym sprawdzimy skuteczność tych oto produktów marki Tres Office, płyn do czyszczenia matryc LCD oraz ściereczki do czyszczenia ekranów LCD. Pół monitora pójdzie do czyszczenia przez ściereczki, a pół przez ten oto płyn. Zanim rozpoczniemy czyszczenie, pokażemy Wam dokładnie produkty, którymi będziemy czyścić. Jeżeli chodzi o ten produkt, jest to płyn do czyszczenia matryc LCD dystrybuowany przez firmę Tierra Group. Sposób użycia: niewielką ilość, czekajcie, niewielką ilość płynu należy nanieść na ręcznik, który jest tutaj, lub ściereczkę bezpyłową i wyczyścić monitor. No, chronić przed dziećmi, czyli standardowe. Jeżeli chodzi o pojemność, jest to 250 ml. Tak jak wspominaliśmy, w środku jest ściereczka, fajnie zafoliowana, czyli za chwileczkę ją rozfoliujemy. I to jest jeden z produktów, który odstawiamy na bok. Kolejny produkt to są ściereczki do czyszczenia powierzchni plastikowych. To będziemy mogli wyczyścić naszą klawiaturę. I są to typowe ściereczki, już Wam pokażemy. Od góry wyciąga się, tu za chwileczkę otworzymy wieko. Jeżeli chodzi o ilość tych chusteczek, to na pewno będzie taka informacja w opisie. Mamy informację w języku angielskim, tutaj mamy informację w języku polskim i te ściereczki doskonale czyszczą plastikowe elementy drukarek, monitorów, klawiatur oraz wszelkich powierzchni biurowych wykonanych z tworzyw sztucznych. Kolejny produkt, który dzisiaj wykorzystamy, to są ściereczki do czyszczenia ekranów LCD, czyli bardzo podobny produkt do tego, tylko to jest w formie płynu, A to jest w formie ściereczek, których jest w opakowaniu 100 sztuk. To co? Nasz komputer jest wystarczająco zakurzony i my zabieramy się do czyszczenia. Na pierwszy rzut idzie nasz płyn. Nasza ściereczka jest zapakowana tak, żeby można było ją bardzo łatwo wyciągnąć, czyli w takim woreczku z odklejanym wiekiem. Proszę, odkładamy. Wielkość tej ściereczki. Materiał bardzo delikatny. Jest to dedykowana ściereczka do czyszczenia. 250 ml. No i co? Zabieramy się do roboty? Zabieramy się do roboty. Nasz ekran już jest przepięknie wyczyszczony. Zrobiliśmy to konkretnie płynem i ściereczką, którą wykorzystaliśmy. No musieliśmy dosyć mocno przyciskać, ponieważ ekran nasz był rzeczywiście przygotowany do tego, żeby go mocno oczyścić. A teraz wyczyścimy. Patrzcie, jak brudną klawiaturę i popatrzmy, w jaki sposób mamy wykorzystać ten oto produkt. Jaki jest przed oczyszczeniem sprzętu. Wyjmij wtyczkę z sieci, oczywiście, to jest bardzo ważne. Pierwszą ściereczkę należy wysunąć ze środka rolki. Wstępnie użyj chusteczki na niewielkiej, mało widocznej powierzchni, aby upewnić się, że nie ma to niekorzystnego działania. Więc co? Otwieramy nasze pudełko, wyciągamy ściereczkę i działamy, co?
No i co? I nasz laptop jest wyczyszczony. Ekran wyczyszczony płynem. Tym oto płynem marki Tres. A wszystko, co plastikowe wyczyszczone tymi oto ściereczkami do czyszczenia powierzchni plastikowych. Tak naprawdę w domu moglibyśmy wiele rzeczy wyczyścić. Jeżeli chodzi o te chusteczki, są naprawdę mocno wilgotne, mocno, więc to nie jest tak, że one są jakieś wysuszone. Wieko jest bardzo fajnie zamykane, więc unikamy sytuacji, żeby to, co jest w środku, wyschło. Bardzo fajne opakowanie, które może stać po prostu sobie na biurku. No i co? I możemy rozpoczynać naszą pracę codzienną.